I never knew how I could break it. I still miss your mama. I really hope she's doing well.
Cześć, siemanko, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w sobotę, dwudziestego drugiego marzec. Dzisiaj standardowo jak co sobota, co tydzień, akcja porządki. Znajdujemy się w chlewni, prace polowe na ten moment wszystko ogarnięte. Z azotem, z drugą dawką się wstrzymujemy, pewnie będzie szło dopiero gdzieś w kwietniu, przed nadawanym deszczem. Na ten moment nadają coś teraz na weekend. Może coś jutro popada, ale to niewiele, jakieś tam dwa litry ma spaść. Wiem, że niektórzy coś tam sieją, my czekamy. No i dzisiaj temat chlewni. Dla niektórych wyczekiwany odcinek, bo dawno nic nie było. Tak jak widzicie, tamta pierwsza co pokazałem i ta druga, one już są wysokoprośne. Porody gdzieś na początku maja. Jedna mi wyleciała maciora, także wszystko się roztegociło, bo mamy tylko pokryte dwie maciory na, na maja. Tutaj ta też jest pokryta, tamte dwie pokryte Maxterem. Ta, jak i tutaj moja jedna młoda, zostawiłem z własnego chowu, też pokryta P B Z-em. No i tutaj mam e, trzy sztuki. E, Z nimi był delikatny problem. E, Były one odsadzone od prosiąt. E, Też młode lożki, pierwsze wyproszenie było. E, Były one odsadzone i nie wystąpiła u wszystkich trzech ruja na piąty, siódmy dzień. No i minęło trzy tygodnie. I pięć dni przed minięciem trzech tygodni od odsadzenia podałem P G sześćset teraz. No i są tak, ta jest pokryta, tamta jest pokryta, ładnie stały. No ale znowu jest problem z tą trzecią. Jej dam jeszcze jedną szansę. Dostanie jeszcze raz P G sześćset. Ale jak nic z tego nie wyjdzie, to już jest ostatnia szansa. To idzie to na sprzedaż. Nie będę się tutaj patyczkował. Znowu zostawię ze dwie, trzy sztuki ze z własnej hodowli.
Bo jednak te kupne wam powiem yy, tak. Yy, one są w czystej rasie P B Z, yy, ale yy, pierwsze wyproszenie, pierwsze zaproszenie, w ogóle wszystko było ok. Nie wiem, co im się teraz stało, że yy, nic nie wystąpiło. Yy, z mojego chowu tutaj nie miałem żadnych problemów. No i tak to wygląda. Ohoho. Także co, zapraszam Was, dalsza część odcinka. Przechodzimy do tuczarni. I znajdujemy się w tuczarni. Tutaj po prawo dwa tygodnie temu odsadzone sztuki. Właśnie od tamtej, co przed chwilą Wam pokazywałem, tej starszej, pokrytej już P B Z-em. No i tutaj mamy od tych czterech maciur, co była jedna sprzedana, jedna mi padła, no i dwie zaproszone. Te sztuki są świąteczne, dokładnie pierwszy, drugi dzień świąt. Pilnowałem wyproszeń. I na końcu Wam pokażę, na czym teraz chowam, bo kolejny rzut. Ceny się w ogóle pozmieniały diametralnie soi. Tak jak wcześniej chowałem na tym koncentracie, soja była po dwa tysiące sześćset, to na ten moment soja jest po tysiąc dziewięćset, nawet poniżej. Udało mi się kupić. No i tutaj mam wszystko pogrupowane, podzielone już. Pełna obsada w tej tuczarni. No i właśnie kontynuując wątek, przeszedłem z powrotem na soję i premix, bo wychodzi mi około sto złotych taniej na każdym mieleniu. Ja akurat jestem tego zdania, że należy używać kalkulatora i trochę kalkulować. Nie sugerować się tym, że jak chowamy na jednym, to będziemy każdy rzut tak chować. Tylko trzeba kombinować i obserwować. Tak samo jak nam nie rosną sztuki, trzeba coś zmieniać. Nie wiem, co, co z tym jest, ale nieraz jest tak, że jeden rzut na tym, co chowamy przykładowo na tym koncentracie, będzie nam dobrze rósł, a kolejny rzut, nie wiem, nic się na przykład nie zmienia, żadne dawki, czy jęczmienia, czy pszenżyta, czy pszenicy, a już ten rzut tak nie rośnie i też trzeba kombinować. Tutaj akurat z koncentratu byłem zadowolony, no ale że taniej sporo wychodzi premix, no to z powrotem powróciłem.
Także przed żniwami powinno to wszystko stąd wyjechać, jak będą dobrze rosły. Jeśli nie, to znaczy, że coś jest nie halo. Aktualnie są one na dwanaście i pół procent soi. Planuję im zwiększyć teraz w najbliższym mieleniu do piętnastu procent. Ale to już po temat tutaj ogólnie żywienia zaraz będę kontynuował pod koniec odcinka. Także tutaj jest jedna tuczarnia i przechodzimy teraz do następnej. To też takie się płoszą troszeczkę. Też niedawno odsadzone, taki tamty na prawo. Tutaj kojec wszystkich jest P B Z-ów. Nie będę do środka wchodził, żeby ich po prostu nie stresować już. Dzisiaj się lekko przestresowały przy usuwaniu obornika, no ale to jest normalne. Zmiana pomieszczenia, więc tak często też bywa. No i też dużo zależy właśnie od rasy. Widzę, że to te akurat są dosyć płochliwe. No i mam takie podzielone, niby jest jeden budynek, ale podzielone na trzy takie kojuszki. Praktycznie wychodzi tak, że od jednej maciory na każdy kojec do odchowania. No i tutaj też od kolejnej. Tu aktualnie chyba gdzieś trzynaście albo dwanaście sztuk jest. Też widzicie, że to są P B Z-y, długi, dosyć chudawy. Odzwyczaiłem się ogólnie od tej rasy, bo ostatnio było wszystko kryte mięsnymi. No ale że tutaj miałem czyste lożki P B Z, więc też to pokryłem na pierwszy raz P B Z-em. No i teraz już będę dalej krzyżował. Może coś z tego zostawię sobie właśnie na lożki i potem będzie kryte mięsnym. No i idziemy do następnego kojca. No i ostatni kojuszek, też P B Z-ciki. Tutaj akurat automat nieopadowy, tylko jeszcze stukany. Póki to chodzi, to one będą, a potem z czasem będę wymieniał na opadowe. No i to już są wszystkie sztuki. Tutaj właśnie trzy takie podzielone kojce, wszystko P B Z. Tam jeszcze też mieszańce. Zobaczymy. Ostatnia grupa wszystkich tuczników, co pojechała do Animexu.
To wyszła, można powiedzieć, rewelacyjnie. Średnie mięsności przy oddawaniu były pięćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu dziewięciu procent. Jeszcze mi się udało sprzedawać w tych dobrych cenach przed spadkami. Wtedy wychodziło gdzieś około dziewięćset jeszcze średnio za sztukę, taką sto trzydzieści pięć kilo. Chyba na dzień dzisiejszy, z tego co patrzyłem tutaj na takie ceny rolnicze kropka p l, nasz chyba zakład najbliższy oferuje między pięć trzydzieści a pięć siedemdziesiąt na żywą wagę. No tak jak widzicie, te są mniej bojące, także też dużo zależy właśnie od maciory, od genetyki, ta spokojność. No i co, to by było na tyle. Przejdziemy teraz jeszcze do stodoły, omówię wam, pokażę, na czym teraz to chowam. No i jesteśmy w stodole, tata już zaczął akcję obornik od byczusiów. U nas ogólnie sobota jest zawsze pracowita, wszędzie oborniki usuwamy, mielenia śród, tak jak tutaj też półtorej tony dzisiaj trzeba dla byków puścić, przesypujemy w ten mieszalnik. Ten kupiliśmy nowy, więc tak, tutaj umielę, przesypię i potem też puszczam tonę albo półtorej dla yy, świń akurat tutaj w tym mieszalniku. Byczki chowane dalej na Prowimi. Tutaj wychodzi poniżej sześćdziesięciu złotych koncentrat, więc ok. No a ja chowam teraz, ja kiedyś już chowałem na tym, no i tak wróciłem sobie, bo jest najtańszy, sto dwadzieścia pięć złotych worek. Teraz właśnie też zakupiłem, żeby zabezpieczyć na dwanaście i pół procent, jak robiłem, żeby zabezpieczyć karbotoksem i yy, dolfocidem. Tego na tonę jedno i tego jeden kilogram. No i teraz planuję zrobić piętnaście procent soi dać, więc też yy, jeszcze to daję i zobaczę. Jak będzie ok, to będzie ok. Yy, tutaj też na próbę wziąłem yy, jakiś tam, akurat to to chyba sto siedemdziesiąt złotych, yy, jakaś tam elita trzy dwa procent, yy, żeby sobie sprawdzić, czy też będą na tym dobrze rosnąć i ogólnie nie będą biegunkować. Ale to jeszcze na razie golda dam ze dwa trzy razy jeszcze umielić. Soja do tego. No i będę po prostu zdawał relacje, jeśli kogoś to interesuje, to może się odezwać nawet prywatnie. No i idzie jęczmień pół i pszenżyto teraz idzie, tam trochę dalej z tyłu zostawiliśmy pszenicy. Pszenżyto, pszenica pół na pół. To tak wychodzi mniej więcej, może tak jęczmienia nie daje całkowicie pół, ale około czterysta kilo na tonę. I resztę po prostu domielam do tony pszenżyta z pszenicą. W zależności właśnie jak teraz przykładowo dodam więcej soi o worek, no to już wtedy będzie pszenżyta z pszenicą o pięćdziesiąt kilo mniej, tak? Coś w ten deseń.
Także tak to wygląda. Yy, następny odcinek może zrobimy z opasów, z bydła. Aktualne żywienie, bo też się zmienia. Yy, Także zapraszam na kolejne odcinki i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.